Serdecznie. Słuchajcie, Mbappé Ole. Takie hasło na dzisiaj. Mbappé Ole. Ole. Mbappé. Mbappé Ole. Voilà. Nie, Ole lepsze. Ole, Ole. Nie wiem, dlaczego to się skojarzyło, ale kojarzy mi się troszeczkę z walką byków w Hiszpanii. Bo też nie ukrywam, że troszkę taki dzisiaj też taka narracja, moje ulubione słowo, narracja dzisiejszego przekazu jest, że Mbappé powinien właśnie zagrać w Hiszpanii. Stąd też Mbappé Ole. Słuchajcie, 22 lata, 41 meczów. W Lidze Mistrzów oczywiście, 24 gole, 3 na Camp Nou. Czy jest to możliwe? Czy to jest w ogóle możliwe? Czy to jest w ogóle realne? No właśnie, realne. To nie tak bez kozery ja to mówię, słuchajcie. Czy to jest w ogóle realne? No jest to możliwe, słuchajcie, no jest to możliwe. Borek mówi, że na pewno. Ja twierdzę, że tu i teraz oczywiście. Ja twierdzę tu i teraz, że jest to prawdopodobne. Ale czy już teraz iść do Realu? Czy oni już mnie tam chcą? Czy oni już mnie potrzebują? Tego nie wiem. Czy może jeszcze zostać z Paris Saint-Germain, troszkę może jeszcze coś ugrać? To jest też pytanie. To jest pytanie. No, na takie pytanie trzeba sobie odpowiadać. Na pewno, jeśli chodzi o mnie, no nie wiem, co miałbym mu doradzić, nie? No nie wiem, co mam doradzić, także mówię, ale jakbym mógł doradzić, to no nie wiem, no mówię. Bo słuchajcie, tacy piłkarze jak Mbappé, Ole, Ole, Mbappé, dzisiaj hasło takie. Czy Lewy, czy Messi, czy Ronaldo, to oni po prostu szukają trofeów. Oni szukają trofeów. Nie pieniądze. Pieniądze nie grają roli. Kiedyś tak powiedział ktoś. Pieniądze są ważne, ale nie najważniejsze. Trofea. Dam wam przykład. Ostatnio rozmawiałem z Wichniarkiem. I on też pieniędzy nie chciał ode mnie, jak przyszedł do mnie. Ale trofea mu się podobały moje. A ja mam mnóstwo trofeów. Bardzo dużo. Wszystkie chciał. To jest taka żądza. Nie chciał pieniędzy w ogóle ode mnie. W ogóle nie chce za udział, nie chce w ogóle pieniędzy. Trofea. To jest to, co się liczy. To jest to, co lubią najbardziej tygrysy, prawdziwe tygrysy. Nie takie jakieś plastikowe, tylko prawdziwe tygrysy. Chcę wam powiedzieć troszeczkę właśnie o Mbappé Ole. Tak? Bo Mbappé, mówię, przyszedł na świat w Paryżu. Przyszedł na świat w Paryżu. On się urodził się w Paryżu. Został poczęty. Poczęty został w tych blokowiskach, tych przemysłowych. Nie wiem, czy kojarzycie. To są takie hufce. Tak bym to nazwał. Tam został poczęty. Tam został poczęty przez dwojga kochających się ludzi. Przez Kameruńczyka i przez Algierkę. Tak? Przez Kameruńczyka, przez Algierkę z Algierii i Kameruńczyk z Kamerunu. I słuchajcie, oni się kochali i tam został poczęty. I tam też się urodził.
Ojciec Kameruńczyk, trener piłkarski. Trener futbolu. A matka zaś to była piłkarka ręczna. No, ale kapitalnie grała. No, to coś pięknego, słuchajcie. Ten zamach, ten strzał, ta wkrętka, wiecie, jak wkrętki w piłce ręcznej wyglądają. No to jest kapitalna sprawa, no to umiała, ona świetna była. I na tej bazie, z tej miłości, poczęto Mbappé. Rozumiecie, o co chodzi? Także on ma to w korzeniach, tą rywalizację, ten talent i tą fantazję na boisku. Słuchajcie, także mówię, no porównywany jest do Pelé. No i uważam, że słusznie. Ale niezwykły zawodnik, niezwykły talent. Słuchajcie, bardzo mi się podobał zresztą wywiad Bożydara z Koemanem. Bardzo mi się podobał, bo ja, słuchajcie, ja już mam dość zakłamywania rzeczywistości. U mnie nie ma zakłamywania rzeczywistości, u mnie jest prawda i tylko prawda. Natomiast te wywiady, które tuszują prawdę, tuszują rzeczywistość, ja już po prostu jestem zmęczony. Zresztą widać, że jestem <laughs> trochę zmęczony i ja po prostu mnie to męczy. Natomiast ja lubię właśnie Koemana, bo on kuma czacze. Tak, stąd też prawdopodobnie nazwisko. On kuma czacze tę bazę i on jest bardzo szczery z dziennikarzami. Ja przecież, jak ja bym z nim miał wywiad, to on by mi wszystko szczerze powiedział. No mi to wszystko wyśpiewał, jak jest naprawdę. I ja to właśnie cenię wśród takich trenerów. Ja to bardzo lubię. Natomiast wracając jeszcze do tego pierwszego meczu Paris Saint-Germain z Barceloną, tak, gdzie Paris Saint-Germain wygrało, no to L'Equipe był pod wrażeniem w ogóle gry, scenariusza gry. Kapitalna sprawa. Verratti, kojarzycie zawodnika, on kapitalnie tam się zachowywał. On był reżyserem. On się tam rozmnożył, rozmroził, rozmnożył. Rozmnożył. Chodzi o to, że był na kilku pozycjach, czy rozmroził. No, rozmroził też pasuje, no bo rozmroził się, no to jest ciepły, no i taki przegrzany trochę, taki chciał być wszędzie. No to też pasuje, rozmroził, rozmnożył. No nie wiem w sumie jakiego słowa użyć, ale widzicie, że nawet obojętnie jakiego bym nie użył, to to pasuje. To to pasuje. Także mówię, no podania były super, mobilny reżyser, świetny reżyser. A przede wszystkim taki klejnot Nilu. No, w tym wypadku klejnot Sekwany. Nie wiem, czy się zgodzicie z takim porównaniem, ale uważam, że fajnie. Natomiast co do Pochettino, no to jest ogromna zmiana wygrać z Barceloną. Pochettino bardzo mi się podoba, jeśli chodzi o jego nastawienie i kontakt z zawodnikami. Pochettino, słuchajcie, to mi się najbardziej podobało. Pochettino potrafi wejść do szatni i powiedzieć: panowie, dość muzyki, stop. Dość muzyki, stop. I w tej chwili następuje taki bezdech, skupienie uwagi i Pochettino mówi.
Jestem szczęśliwy, że tu jestem. 500 tysięcy euro na czysto. Piękna sprawa. I to jest trener. Nie zakłamuje. Podoba mi się. Szczery jest dla swoich zawodników. I to imponuje, i to niesie tych młodych. Dlatego później wygrywają z Barceloną. No to jest to. Słuchajcie, natomiast Messi mówi, że Barca ma w tej chwili problemy. Stąd też ta porażka, to niespełnienie Barcy, niespełnienie Messiego. I ja mam do Was pytanie, bo ja chcę wiedzieć też, bo ja jestem ostatni, który w ogóle go wysłał na emeryturę. Ale może zmiana właśnie klubu by była potrzebna. To napiszcie mi tam w komentarzu, czy faktycznie Messi może zmienić klub, czy uważacie? Czy jednak uważacie, że on powinien zostać jednak w Barcelonie? I ja te wyniki sondy przekażę mu. Przy najbliższej okazji oczywiście, jeśli będę miał taką okazję, to mu to po prostu przekażę, żeby wiedział po prostu, co ludzie sądzą na ten temat. Także napiszcie mi tam jedynka, dwójka, nie wiem, co chcecie, ale żeby to było czytelne, tak? Żeby to było czytelne. Natomiast Pochettino wpisuje się w pewien poczet najlepszych, największych, no stąd też pewnie nazwisko <laughs> Pochettino, najlepszych trenerów na świecie. I on mówi tak, w momencie właśnie w tym okresie kryzysu Barcelony, Messiego, gdzie się ludzie zastanawiają, czy czasami nie powinien zmienić klubu. I on mówi tak, któż by nie potrzebował Messiego? Tylko głupiec mógłby powiedzieć, że go nie potrzebuje. Także mówię, no to są takie fajne zdania. Ja uważam, że Messiemu, słuchajcie, no czas ucieka też, no ale komu nie ucieka? Mi też ucieka. No, każdemu z was ucieka. Także mówię, no to jest takie, mówię, no on po prostu pragnie tych trofeów, nie? Nie chce pieniędzy. Ma za dużo tych pieniędzy. Także słuchajcie, jak widzicie, kocham Ligę Mistrzów. Kocham Ligę Mistrzów. Jeżeli wam się podobało to, co dzisiaj powiedziałem, no zadzwońcie tam w dzwoneczek. Subskrysujcie. I możecie zalajkować. Będzie mi bardzo miło. Tu Mitalek jeszcze pisze, żeby więcej było o Sousie. Słuchajcie, no to teraz o Sousie, jak ja wczuwam się w Mbappé Ole, czy w Messi, czy Pochettino, to teraz Talik, słuchajcie, nagle pisze mi, żeby więcej o Sousie było. Słuchajcie, na Sousa przyjdzie czas. Spokojnie, Talik. Opanuj emocje. Ja dzisiaj mam bardzo ważny przekaz. Mam bardzo ważny przekaz do wszystkich fanów. Mbappé, ole. Hola, Mbappé, España. Czy coś takiego. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Pozdrawiam serdecznie. Do miłego. Równiutko 9 minut.